Nie no, szczerze, no przypadek, myślę, że to był przypadek, a na całe szczęście wpadło i no, uratowaliśmy ten remis, ale nie ukrywam, że był to bardzo ciężki mecz, bo Cracovia gra naprawdę bardzo dobrze w piłkę i bardzo ciężko się z nimi gra. Do tego jeszcze w pierwszej połowie no, nie wyszliśmy dobrze w mecz i było bardzo ciężko, ale parę słów ciepłych <laughs> w szatni i jakoś tam druga połowa myślę, że lepiej już wyglądała.
No właśnie, Korona to dziwny zespół, bo w tym sezonie to nie pierwszy taki przypadek, że pierwsza połowa jest gorsza, a druga, chyba po tych ciepłych słowach trenera, zdecydowanie lepsza.
Znaczy, no my się sami też staramy mobilizować, no bo wiemy, co potrafimy, widzimy się na treningach, trenujemy, przebywamy ze sobą, więc y, wiemy naprawdę, na co nas stać i dlatego jest, zaczynamy te pierwsze połowy zawsze tacy, no myślę, że zestresowani, przestraszeni, a niepotrzebnie, bo potrafimy grać w piłkę i musimy cały czas grać pressingiem i próbować grać w tą piłkę dolnymi podaniami, nie tylko górą i myślę, że będzie wtedy lepiej, no ale musimy przede wszystkim ustabilizować to wszystko.
Cel został zrealizowany, czyli Korona utrzymała się w Ekstraklasie. trzydziesta piąta kolejka. Trochę późno chyba.
<laughs> No na pewno późno, no ale no, był podział, punkty się dzieli, na pewno było ciężej, ale dobrze, że wygraliśmy te najważniejsze mecze, nie, nie dawaliśmy punktów y, za, z, y, drużynom, które były po, pod nami i myślę, że to przeważyło, no i dlatego każdy punkt był na wagę złota.
Powiedz mi, Michale, bo przed wami jeszcze dwa mecze, ale najpierw ten najbliższy w Białymstoku z Jagiellonią we wtorek o dwudziestej trzydzieści. Spokojnie i na luzie pograć możecie, bo jesteście już pewni utrzymania, podobnie jak Jagiellonia. Kibice mogą spodziewa- spodziewać się ciekawego widowiska w końcu?
Nie wiem, no zobaczymy, no ja uważam, że musimy wszyscy wejść do zimnej wody i się ostudzić troszeczkę, bo pogoda, <laughs> jeżeli będzie dalej taka sama, to na pewno będzie ciężko, prawda, ale no na pewno będziemy grać o, o trzy punkty, bo teraz chcemy zająć jak najlepsze miejsce w tabeli, a jest jeszcze to możliwe, żeby wspiąć się na szczyt, a mamy akurat dwa mecze z górnymi drużynami, które są nad nami, więc myślę, że wszystko jest w naszych rękach.
A ponadto jest szansa na historyczne zwycięstwo w Białymstoku.
A to nawet nie wiem, nie, nie, nawet nie wiedziałem, że nikt tam Korona idzie.
Nigdy Korona nie wygrała.
No to jest szansa, <laughs> no oczywiście, zawsze jest.
Michał, taki gol dający już to pewne utrzymanie, to ma jakiś wyjątkowy smak, czy nie?
No na pewno, no tak jak wspomniałem, no było bardzo ciężko i strzelić pod koniec, no może nie pod koniec, no ale tak w sześćdziesiątej którejś tam minucie strzelić bramkę, czy w siedemdziesiątej, no to jest jakaś ulga, ale Cracovia potrafi w piłkę grać i dalej trzeba było być skoncentrowanym i my staraliśmy się jeszcze strzelić tą drugą, ale graliśmy już bardziej uważnie.
I udowodniłeś, że jak grasz jakby na środku drugiej linii, to jednak trochę tej gry jest ofensywnej w twoim wykonaniu więcej.
Znaczy ja lubię rozgrywać piłkę, jeżeli mam taką możliwość, to będę starał się to robić. Akurat dzisiaj trener chciał, żebym grał troszkę wyżej pod, ko- pod korzeniem, ale no tych piłek też za dużo nie otrzymywałem i starałem się cofać się po te piłki. Nie wiem, trener może mieć o to pretensje, no ale ja taki styl mam i na pewno będę to preferował.
Tak, pewnie. Po, po tej pierwszej połowie, gdzie nas, myślę, Cracovia zdominowała i miała dużo okazji, szczególnie z dystansu do strzelenia bramki. W drugiej połowie sme, myślę, że troszeczkę zaczęli grać i e, trosz, troszeczkę się zmieniło dzianie na boisku, a z tego punktu jesteśmy oczywiście bardzo zadowoleni.
Łatwo nie było, to podkreślają wszyscy zawodnicy Korony, z którymi rozmawialiśmy, ale też chyba łatwego pojedynku nie można było tutaj się spodziewać.
Pewnie myślę, że Najgorsza była po, dzisiaj pogoda. Ta pogoda brała dużo siły i, i w drugiej połowie troszeczkę słonko zaszło i już się łatwiej grało.
trzydziesta piąta kolejka i dopiero po tej kolejce Korona jest pewna utrzymania w Ekstraklasie. Pytam, czy nie za późno twoim zdaniem?
<laughs> Takie pytanie e, retoryczne. Może jakby nie był podział punktów, e, byłoby to wcześniej. Z drugiej strony tak są nastawione rozgrywki, że musieliśmy walczyć i, i szkoda tego domácego meczu tydzień temu i musieliśmy walczyć do końca, czekać, czekać aż do teraz.
Dużo czasu na odpoczynek nie macie, bo już we wtorek gracie w Białymstoku z Jagiellonią. Dla ciebie to taki powrót trochę sentymentalny. Ciekawy może być mecz, bo jedna drużyna już utrzymanie w Ekstraklasie ma. Jeżeli tylko słońca takiego wielkiego nie będzie, to kibice mogą chyba obejrzeć dobry pojedynek.
Dobrze mnie słuchałeś, tak, pewnie. E, tak, myślę, że gramy dwudziesta trzydzieści, bez słonka, no to mamy nadzieję, że będzie dobry mecz.
Przez to, że już spokojni tego utrzymania jesteście, możecie zagrać lepiej na przykład.
Pewnie.
Paweł, dobra twoja gra w ostatnich meczach. To będzie argument, żeby zostać w Kielcach, czy żeby na przykład sobie znaleźć inny klub, dobrą ofertę? Jak myślisz?
Jedno i drugie. Myślę, że e, pokazałem, że jeszcze potrafię grać i czy to będzie w Kielcach albo nigdzie indziej. E, cieszę się wyzwaniom i, i tak naprawdę czekam. E, nie, już nie czekam, już się muszę tylko zdecydować. Dziękuję.